Witam wszystkich w kolejnym odcinku Paskudnych Rozgrywek. Dzisiaj pokażę Wam bitwę Biohazzarda oraz Dual 942, którzy będą prowadzić niszczyciele T110E3 i T110E4. Mapa to ensk w trybie spotkaniowym. Losowanie, no siłą rzeczy panowie są na górze, ale jest sporo dziewiątek, sporo ósemek, więc nie jest to bitwa samych top tierów, także dla chłopaków całkiem losowanie dobre, szczególnie dla tedeków. Jak już często pewnie zauważyliście, mówię o rzeczy oczywiste, czyli troszkę o mapach. No tutaj można jechać na zielone, ale przeważnie i tak bitwy toczą się w tym mieście, nawet jeśli nie jest to tryb spotkaniowy, tam między tymi zabudowaniami dzieje się najwięcej. Takie jeszcze wyjaśnienie sytuacji. Tutaj tak naprawdę swoją bitwę rozgrywał Biohazzard albo Biohazzard, ale jednak obserwujemy akcję z perspektywy Duala, gdyż Biohazzard nie nagrywał powtórki, a Dual ją miał i podrzucił. Chociaż to nie jest znowu tak, że tutaj Dual był popychlem i tylko cieniem dla swojego kolegi. Po prostu Biohazzard, jak zobaczycie, robił dużo killi, zaś Dual może mniej, ale jednak równie dobrze punktował. Dlatego też będę czasami przeskakiwać z kamery, tak jak widział to zawodnik, na kamerę swobodną, żeby zobaczyć, co robi drugi Tedek, ale na razie na początku pokażę tak, jak to wygląda z perspektywy gracza. Tutaj sugestia od Biohazzarda, żeby schować do miasta, no dość oczywista jednak te czołgi dość wolne na zielonym mogłyby sobie nie poradzić, jeśli by trafiły na szybszych przeciwników. Jest E50M całkiem groźny, a jednak miasto to jest ich teren, szczególnie, że jak tutaj widzicie na miniaturce po lewej stronie mogą spokojnie obrócić lufę w lewo, w prawo, tak naprawdę do połowy czołgu, więc nie jest ten ruch bardzo ograniczony, nie muszą wyjeżdżać, obracać się, mogą po prostu wyjechać troszkę bokiem i przycelować. Na razie wbrew pozorom, mimo że jedziemy na środek miasta, do środka miasta, prawie przy samej fladze to nie widać ich przeciwników, większość z nich skupiła się przy torach i przy tamtych zabudowaniach. Biohazzard dość ambitnie do przodu. Już się zrobiło 0-3, spadły nasze dwie dziewiątki i Anemix na tierze 7. Tutaj Biohazzard każe Dualowi jechać za sobą, no dość oczywiste, no bo panowie grają w Plutonie. Wyspotował się już pierwszy IS, dostał bułę za prawie połowę HP. Wystawia się, tutaj Dual mógł strzelać, ale <laughs> Biohazzard go zasłonił.
Został w tym momencie sam. Ktoś tam jeszcze za tego Isa za 385 strzelił, a biohazzard dokończył. Tutaj zaraz zobaczycie, w tej chwili Dual komentuje, że biohazzard zasłonił mi go. To jest wyraźny znak, że panowie, mimo że grają w Plutonie, mimo że są z innego klanu, nie używali TeamSpeaka i to jest, panowie, duży błąd. Myślę, że się poprawicie następnym razem, bo jednak TeamSpeak by takich sytuacji pozwolił uniknąć. Tutaj stoi Jagdtiger. Pierwszy strzał trafiony, Jagdtiger zbity, ale przez Iza 8. Trzeba puszować, robi się nieciekawie. No, jak zauważyliście, te rusze, albo przynajmniej pół naszego rusha i rush przeciwników się minęły. Tamci mniej więcej w sektorze C7 już stoi kilka czołgów, a nasi objechali praktycznie całą mapę, spotkając tylko dwóch. Biohazzard już 2 kile. Stan bitwy 3 do 6, 3 do 7, szybko to spada. Panowie mieli teraz pomysł, żeby objechać przeciwników, którzy objechali nas, więc się będą rasze próbowały objeżdżać. Kap idzie nawet szybko, bo chyba tam stoją dwaj zawodnicy. Tutaj kiszony ogórek w swoim anemiksie przejeżdża, w dual nie trafił, ale trafi go za chwilę, jak zobaczycie. Trafił go biohazzard. Przepraszam za tę ciszę, po prostu czekałem, żeby to nastąpiło. 80% kapa bazy, idzie naprawdę szybko. Już jest naprawdę bliziutko, tylko i właśnie, miałem mówić, że tylko 13, a już zrobiło 30% i w tym momencie drużyna przeciwników dojechała do kapa i dekapuje bazę. Tutaj obiekt 268, dwaj panowie punktują. Biohazzard troszkę przez swoją taką, wydaje mi się, mocną szarżę ma w tej chwili tylko 67% HP, ale zbija obiekta, ma już 4 kile na swoim koncie, tam się Pershing na 37 punktach zdrowia pokazał, ale już zniknął. T34, Buła za 851, jest 5 do 9, no kap już można powiedzieć przegrany, albo na pewno nie do wyciągnięcia na 100%. Biohazzard ustawia się, punktuje i zbija T34, którego przed chwilą Dual troszkę nadgryzł. Tam z tyłu przyjechał Jagdtiger. Kap idzie praktycznie od zera, więc już sprawa załatwiona. Buła za 800 ponad i podpalenie przez Biohazarda. Jagdtiger przejechał na pełnym HP, nawet nie zdążył strzelić, ledwo się ustawił, a już spadł 7 do 10, 6 killi Biohazzard.
0 killi dual, mouse wystawiony, tutaj jeszcze przeładowanie chwilowe w 836 w bok, zostało 272 punkty obrażeń, E7 piątka zbita przez Biohazarda. W tej chwili drużyna przeciwnika kapuje, jest 8-11. No teraz panowie muszą tak naprawdę bitwę wziąć w swoją ręce, jest 8-13, zostali panowie tylko dwaj. Przeciwko przeciwnikom aż 7. <laughs> Znowu sytuacja, no po prostu coś niesamowitego. Dual jest skupiony i przycelowany na Mausa, w tym momencie wyjeżdża Biohazzard, który sobą przeciwnika osłania. No i teraz komentarz kryj tyły. No, skuteczna i raczej może nieskuteczna, ale bardzo rozsądna decyzja, żeby obstawili sobą oba rogi. Tutaj niestety zerwane gąsienice. E50M punktowany. Obstawili sobą dwa rogi i blokowali z obu stron wjazd. No jednak te czołgi są silne, mogą przyjąć trochę razów, ale z drugiej strony też nie są nieśmiertelne, więc muszą uważać. Znowu Biohazzard punktuje, mimo że już tutaj Dual się skupiał. Nie wiem, czemu tu nie było strzału na E7 piątkę, zerwane gąsienice 898. Już Biohazzard 10 killi zrobił. Dual wciąż nic, tam IS-7 na pełnym HP. No szkoda tego, bo tutaj właśnie, tutaj teraz kamerę obrócę, bo to jest ważny, ważny moment. IS-4 przyjeżdża Pershing, no kurczę, ten Pershing tam miał bardzo niewiele HP, spunktował Biohazarda, trzeba mu jednak teraz iść z odsieczą, zbity IS-4, Pershing jeszcze się trzyma, 7 piątka przyjechała, E7 piątka zbita, tutaj szkoda, że tego Pershinga się nie udało zbić, bo jemu się udało właśnie objechać. Tutaj próbuje Biohazzard się ukryć za rogiem, ale niestety ten IS-7 go wyciągnął. Kurczę, no między dwoma wrakami tutaj stoi Maus, tu stoi IS-4 i mimo wszystko jednak został Biohazzard wyciągnięty, IS-7 ładnie zapłonął, ten Pershing niestety punktuje. Tak jak mówiłem, no strasznie szkoda, bo on miał tam bardzo niewiele. Może gdyby jego zbić, to by się udało, no bo w tym momencie punktuje od tyłu. Ten IS-7 sobie nie radzi z E4, a Pershing, mimo że śmiesznie niski kier, bo raptem 8, T10 potrafi spunktować i już teraz jest pozamiatane, szczerze mówiąc, IS-7 tylko dopełnia formalności. Strasznie, strasznie szkoda tej bitwy, bo damage'u ogrom, zaraz zobaczycie. Zabrakło no tyle co nic. W pewnej chwili ten Pershing był do wyciągnięcia i wydaje mi się, no była to kluczowa sytuacja. Gdyby ten Pershing nie gdyby ten Pershing spadł, to wtedy myślę, że mogło to wyglądać inaczej, no bo jak widzicie, IS-7 ma tylko 142 punkty zdrowia. Tak czy inaczej pokażę Wam teraz statystyki pomeczowe.
A statystyki pobitewne przedstawiają się następująco. Tutaj znowu z perspektywy Duala, więc szczegółowy obraz będziemy mieli tylko dla niego. Medal ostateczne poświęcenie, czyli za 12 i więcej killi dokonanych przez Pluton oraz wsparcie. No, <laughs> szczerze mówiąc, tutaj biohazzard nie bardzo pozwolił się Dualowi wykazać, jeśli chodzi o liczbę zabójstw, bo albo wpychał się przed lufę, albo dość agresywnie tam dojeżdżał do przeciwników i sam ich zbijał, więc Dual musi zadowolić się tylko medalem albo odznaczeniem wsparcia. Tu jak widzimy, no tak naprawdę po jednym strzale, 1-1, dużo tych, tak naprawdę teraz jeśli się przyjrzycie, to tylko na ISA 7, tego ostatniego, to były dwa strzały, tak to wszystko po jednej bule, ale jak widzicie jest tak mniej więcej 900, 800, 800 prawie, 850, więc te strzały są i tak bardzo mocne. I 1114 punktów doświadczenia za przegraną walkę, to jest dużo. 93 tysiące, prawie 94 tysiące kredytów za przegraną walkę to jest naprawdę dużo. Raport szczegółowy, zaraz pokażę stronę drużynową. 12 strzałów, 11 w celu, 11 penetracji, 9331. Mimo braku killi, no to ten damage jest naprawdę imponujący. Przyjętych strzałów 15, 10 z penetracją, 5500 potencjalnych obrażeń, no dużo, sporo naprawdę. Uszkodzonych wrogów 10, 1 zbity, no i 419 punktów po wyświeceniu albo po gąskach, po zgąskowaniu. A jeśli chodzi o całą drużynę, to tutaj ciekawostka, mimo że Dual mało killi, to punktowo bardzo mocno, a z kolei biohazzard 8124 i killi 11. Miałem powiedzieć na początku, niedawno pokazałem Wam powtórkę, gdzie bardzo mi się spodobała i mówiłem o tym dużo. Pluton trzech graczy zrobił, tam było około chyba 13,5 tysiąca punktów damage'u. Tutaj Pluton dwóch graczy zrobił 17 tysięcy, prawie 17,5 tysiąca punktów obrażeń. To jest po prostu ogrom, naprawdę. I zauważcie, Dual miał 1144 punkty doświadczenia z premką, zaś biohazzard miał 966 punktów doświadczenia bez premki. Z premką będzie jeszcze o połowę więcej, więc bardzo dużo. Zwróćcie jeszcze uwagę, na przykład u przeciwników najwyższy exp to jest 1021, potem 1016 i 1977 i prawie tyle samo co trzeci z wygranej drużyny ma zawodnik, który przegrał. No, to tylko świadczy o tym, jak świetnie poszło naszym graczom, ale no, tak jak mówiłem, bardzo, bardzo szkoda, szczególnie tutaj tego M26 Pershing, że nie został zbity, bo zauważcie, on dostał najwięcej damage'u. Nie wiem, czy gra potrafi ocenić jakby wkład w wygraną, nie na podstawie cyferek, tylko samego oglądu. Domyślam się, że nie, ale no tutaj gdyby go nie było, to myślę, bitwa byłaby wygrana spokojnie. Był, mimo straty jakby dwóch tierów, to punktował tego TDK od tyłu, jakkolwiek źle to brzmi, przepraszam. No i w tym momencie tak naprawdę on walkę załatwił. Cóż, szkoda, ale bitwa naprawdę bardzo fajna, także dzięki za uwagę i do zobaczenia przy kolejnej powtórce. Cześć!